Co jest mi potrzebne, żeby medytacja mogła mi się podobać? Po pierwsze, musi mieć coś, co ja rozumiem jako jakiś sens.
Żyjmy coraz lepiej po raz 999. Witamy w miejscu, gdzie wiedza i doświadczenie łączą się z pozytywną energią.
Nazywam się Iwona Majewska-Opiełka, jestem psychologiem transpersonalnym, wspierającym rozwój osobisty i duchowy.
A ja nazywam się Tomek Kniat. Nie jestem psychologiem, jestem techniczny, jestem adeptem rozwoju osobistego, bardzo to lubię. Razem tworzymy podcast, właśnie ten, którego słuchanie powoduje, że naprawdę żyje się coraz lepiej. Wiemy to, bo tak nam mówią nasi słuchacze.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnego odcinka i mamy nadzieję, że nowe głosy dołączą do tych, że warto nas słuchać. Dzień dobry, z tej strony Iwona Majewska-Opiełka, wasz psycholog. I właściwie po raz pierwszy od dłuższego czasu mówić będę o czymś innym niż jedna z 20 wskazówek natychmiast poprawiających życie. Oczywiście wszystko, o czym tutaj mówię, ma taką intencję. Ja mam taką intencję, żebyście słuchali tego, kochani, i po prostu wprowadzali w życie te różne propozycje albo zastanawiali się nad niektórymi z nich właśnie po to, żeby to życie stawało się coraz lepsze, żeby to życie szło we właściwą stronę. Zanim zacznę mówić dalej, bardzo proszę, jeśli pomagają Ci te podcasty, czy w ogóle audycje na kanale YouTube Żyjmy Coraz Lepiej, na moim kanale YouTube, bardzo proszę, daj znać, polub ten kanał, zasubskrybuj, zaznacz sobie, żeby przypominało Ci, kiedy coś się nowego pojawi. Postaw kciuk w górę, łapkę daj w górę, jak to mówią niektórzy. Wszystko to pomaga mnie i pomaga również Tomkowi w tym, żeby prowadzić ten kanał, żeby on był jeszcze lepszy, żeby lepiej Wam służył. Jest też taka specjalna możliwość na YouTube, że można po prostu podziękować mi, wpłacając jakąś kwotę na moje konto. To też jest dla mnie ważne, dlatego że to również pozwala mi lepiej dbać o ten kanał, koncentrować się bardziej na tym, ponieważ spokojniej <laughs> mogę patrzeć w swoją przyszłość finansową. Dlatego wszelkie podziękowania w formie takich pieniężnych nagród za tę działalność są bardzo mile widziane. To tyle tytułem wstępu, a dziś temat, sformułowałam go w postaci pytania. Dlaczego lubimy słuchać medytacji? Może inaczej, dlaczego niektórzy z nas lubią słuchać medytacji? Od razu powiem dlaczego. No, dlatego, że ja bardzo specjalne medytacje lubię. To jest bardzo ważne, żeby one były stworzone tak, żebym ja chciała z tego korzystać. Natomiast myślę, że sporo ludzi, prawdopodobnie to jest większość kobiet, ale no cóż, w ogóle generalnie rzecz ujmując, rozwojem osobistym, zwłaszcza tym wchodzącym już w rozwój duchowy, no głównie kobiety są zainteresowane. A zatem mam wrażenie, że sporo z tych osób lubi słuchać wszelkiego rodzaju medytacji, tak to się nazywa, medytacje, ale tak naprawdę są to sterowane wizualizacje, sterowane głosem osoby, która to prowadzi, sterowane wizualizacje po wcześniejszym rozluźnieniu naszego ciała. Nie wiem, czy to jest tak naprawdę to, co łączy się ze słowem medytacja w pierwotnym jego znaczeniu. Skąd wiem przede wszystkim, że ludzie to lubią? Bardzo proszę, napiszcie mi zresztą tutaj w komentarzach, czy wy także, czy ty też lubisz słuchać medytacji, a jeśli, to może napisz mi dlaczego, dlatego że to jest dla mnie dość ważna informacja i ciekawa jestem, czy jest ona zgodna z tym, o czym ja myślę. A zatem skąd wiem, że te medytacje są słuchane? No stąd, że osoby, które zajmują się wspieraniem rozwoju osobistego, wszelkiego rodzaju nauczyciele, mają tych medytacji sporo. Praktycznie rzecz biorąc, większość różnego rodzaju, nawet takich pogadanek, nawet wykładów wyjaśniających pewne rzeczy, czy wprowadzających różnego rodzaju wiadomości, no kończy się taką medytacją. Pozwólcie, że jednak będę stawiać tutaj przy tym słowie cudzysłów, ponieważ, tak jak mówię, nie jestem taka przekonana, czy to jest tak naprawdę medytacja. I te medytacje, te wizualizacje są bardzo różne. Czasami są to jakieś podróże odbywane gdzieś w kosmosie, czasami jest to zestaw afirmacji różnego rodzaju, ale Tak, sporo szkoleń, nawet sporo kursów, a również pojedyncze wykłady, no właśnie kończą się czymś takim. Skoro kończą się czymś takim, no to rozumiem, że ci nauczyciele wiedzą o tym, że to jest coś, co lubią uczestnicy, w czym lubią się zapaść, tak bym powiedziała. To jest jedno, dlaczego tak uważam. A druga sprawa to jest to, że niektórzy z tych nauczycieli nawet sprzedają właśnie te medytacje, to znaczy w ich propozycjach sprzedaży różnego rodzaju wsparcia online są takie medytacje. Albo znajdują się w pakietach, albo są po prostu wyłącznie indywidualnie sprzedawanymi medytacjami. No znowu nie byłoby tego, gdyby nie było odbiorców, gdyby nie było osób chętnych. Dodatkowo jeszcze to, co mnie przekonuje o tym, to między innymi taka sytuacja, że takie bardzo popularne osoby wspierające rozwój osobisty w Polsce, no bardzo często robią te medytacje. No a tak sobie myślę, że skoro mają tak wiele osób chętnych do tego, aby prowadziły je przez rozwój osobisty, no to też prawdopodobnie jest to tak, że właśnie te medytacje lubią. Stąd czerpię ja swoją wiedzę, dlatego że tak jak zaznaczyłam na początku, ja sama nie jestem jakąś wielką zwolenniczką tego typu wizualizacji. Jeśli mam ochotę sama sobie zrobić jakąś wizualizację, to ją po prostu robię. I robię ją czasem stosując relaks przedtem, rozluźniając swoje ciało i tak dalej, a czasem nie, po prostu idąc na przykład spać przed snem, czy budząc się, czasem właśnie również robię tego rodzaju wizualizacje. Natomiast nie przepadam za tym, kiedy robi to ktoś inny. Powiedziałam, jest kilka wyjątków i nawet jedną z takich medytacji, które mi się podobają, Małgorzaty Mostowskiej, tak chyba się nazywa ta pani, no poleciłam w jednej z moich audycji do tego, żeby słuchać. Co jest mi potrzebne, żeby medytacja mogła mi się podobać? Po pierwsze, musi mieć coś, co ja rozumiem jako jakiś sens dla dla mojej duszy, czy dla mojej podświadomości, czy dla mnie. Zatem może to być albo relaks, jakiś taki odpoczynek dla mnie, albo może to być wizualizacja pozwalająca na przykład na pełny miłości kontakt z własnym ciałem, albo na przykład wyobrażenie sobie jakiejś sytuacji, którą potem można zakotwiczyć, czyli jakby znaleźć taki punkt, którego dotknięcie czy jakąś taką sytuację, w którą wchodzenie automatycznie spowoduje rozluźnienie organizmu i właśnie tego typu rzeczy. I warunek olbrzymi, bardzo istotny dla mnie, to jest taki warunek, żeby to było robione absolutnie pozytywnym językiem. Żeby wszystkie słowa, które są wypowiadane, były słowami pozytywnymi. No i tutaj mamy właśnie poważną lukę, dlatego że sporo z tych medytacji, kiedy ich słuchałam, nie w całości, bo jak już wiecie dlaczego, wiesz dlaczego, bardzo często te słowa nie są słowami pozytywnymi. Nawet sama, kiedy robiłam list Boga do człowieka, nazywając go po prostu listem do człowieka, ponieważ sama zrobiłam to na podstawie listu Oga Mandino, to również zmieniłam to tak, aby te słowa były pozytywne. To jest bardzo ważne, dlatego że każde słowo wchodzi do naszej świadomości, ale i podświadomości również i tworzy określony nastrój, ma określony zakres emocjonalny, więc tworzy określony nastrój i w związku z tym czujemy się lepiej lub gorzej. Po prostu wprowadzamy w ten sposób lepsze wibracje do swojego organizmu lub nie. Zupełnie nie rozumiem, ale to nie znaczy, że to nie jest dobre, tylko ja mówię o sobie. Zupełnie nie rozumiem tych różnych medytacji polegającej na krążeniu w kosmosie bez jakiegoś konkretnego powodu. Tak, można odnieść się do tej rzeczywistości, która nas ogarnia, do wyobrażenia sobie energii, w której wszyscy jesteśmy zanurzeni, no ale znowu po coś. Sama mam tego rodzaju krótką bardzo medytację, która pozwala nam na spotkanie naszego ja z tego małego, zwykłego, z naszym tym ja związanym z wszechświatem, związanym z świadomością uniwersalną, ze świadomością wszechświata, czyli z tym naszym ja prawdziwym. No ale to służy właśnie temu. I teraz Odpowiedź na pytanie, dlaczego ludzie lubią, dlaczego kobiety lubią. Myślę sobie, że może dlatego, że jest to po prostu czasem dla niektórych osób forma odpoczynku. Że jest to coś, co nie wymaga w sumie żadnego działania. Ktoś za nas coś robi. My sobie spokojnie siedzimy, odpoczywamy. Niewykluczone, że jakieś osoby uczestniczące w tych medytacjach nawet sobie wchodzą w taki stan alfa, albo nawet dalej, może nawet na chwilę przysną sobie słuchając, ale generalnie, że jest to odpoczynek, że poprzez taką medytację powodujemy odpoczynek dla całego naszego organizmu, bo czym innym jest odpoczynek, kiedy sobie po prostu usiądziemy, czy nawet położymy się, a czym innym jest taki odpoczynek, kiedy rozluźniamy cały organizm i jeszcze do tego wyobrażamy sobie jakieś rzeczy, które mogą nam służyć. Więc myślę, że to jest pierwszy powód. Sami nie potrafimy, same czasami niektóre osoby nie potrafią się zatrzymać i namówić siebie i swoje ciało do odpoczynku, a w momencie, kiedy ktoś to robi, kiedy jest taka propozycja i dodatkowo przecież wierząc jakiemuś nauczycielowi, który nas prowadzi nad drogą rozwoju osobistego, zakładamy, że to jest dla nas dobre, że to warto zrobić, że on poleca to, czyli mamy jakąś dodatkową, może nie motywację, ale jakieś dodatkowe wsparcie, dlaczego warto jest to zrobić. Zatem zatrzymujemy się, no bo nas o to proszą. Zatrzymujemy się, bo nam każą. Już żeśmy wysłuchali na przykład jakiegoś wykładu, ale czasami bez tego wykładu po prostu robimy sobie takie medytacje. Tu ze strony osoby, która chce się zajmować swoim rozwojem osobistym świadomie, po prostu nie potrzeba dużo wkładu. Tu jest coś, to jest taka bierna sytuacja. No i myślę, że to jest właśnie taki element, który pozwala właśnie na to, że często, czy powoduje to, że często wybiera się taką formę. Drugi powód to jest taki, że wierzy się w to, że te medytacje spowodują, że będzie nam lepiej pod jakimś względem. Tak jak mówiłam wcześniej, tak, mogą spowodować, nie muszą. Dużo zależy od tego, w jaki sposób są mówione i znaczy jakimi słowami i na jaki temat. Trzeci powód to myślę, że my lubimy, zwłaszcza osoby, które według mojego podziału, no nie wiem, czy on jest mój, ale takiego podziału, który do mnie przyszedł na 8 poziomów w rozwoju osobistym, w tym te ostatnie poziomy to już są rozwojem takim duchowym.
To my po prostu, będąc na czwartym poziomie tego rozwoju, zwłaszcza wpadając w taką lukę metafizyczną, w taką lukę takiego podejścia do rozwoju osobistego pseudoduchowego, to lubimy. Lubimy takie właśnie troszeczkę science fiction, choć to oczywiście science fiction nie jest, bo wszechświat tak prawdopodobnie wygląda, jak wyobrażamy sobie te różnego rodzaju energie, no ale jednak wyobrażają to sobie ludzie na podstawie czasami tego, co opowiadają osoby, które z takiego lub innego powodu znalazły się po tej drugiej stronie. Ale lubimy to. To jest tak, jak te osoby lubią różnego rodzaju filmy, które traktują o takich właśnie nadprzyrodzonych rzeczach. Tak samo lubią być w tym takim bycie, w tym bycie takiej tej energii wszechświata, która unosi te osoby, a jeszcze dodatkowo mogą coś przy tym robić. Więc myślę, że to też jest taki powód. Wchodzimy często w stan alfa i bardziej jeszcze odpoczywamy niż normalnie. Natomiast pamiętać warto, że w stanie alfa również silniej programuje się podświadomość, czyli tak bardzo ważne jest to, czego wtedy słuchamy. Czyli to są te moje powody, które wydają mi się, że ludzie lubią słuchać. Przede wszystkim dlatego, że to jest bierne, że nie trzeba nic robić, że wystarczy siedzieć, nie są tutaj z tym związane żadne ćwiczenia na refleksję. Po drugie, że wierzymy w to, że to jest dobre dla nas i że z tego powodu będzie nam lepiej w życiu i tak dalej. No a trzeci powód to jest właśnie taki, że w ogóle lubimy takie historie nadzwyczajne w naszym życiu i wiele osób chętniej sięga po takie narzędzia niż po te narzędzia bardzo uświadamiane, z których korzystają, prowadząc swój rozwój osobisty. To tak jest moje zdanie na temat tych motywacji, na temat tych medytacji. Tak jak mówię, ja sama mam do nich taki stosunek, mieszany. Ale ciekawa jestem właśnie, jak to jest u was. Czy lubicie i czy chętnie tego słuchacie. Chciałabym dowiedzieć również po to, że gdyby tak było, to sama tworzyłabym również jakieś takie medytacje. Mam ich kilka, ale tylko kilka, które byłyby prowadzone dobrym słowem i miały bardzo konkretny cel, który w ten sposób byłby również realizowany. Także proszę, dajcie znać. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, daj jakiś znak nam i światu. Daj lajka, zrób subskrypcję, napisz komentarz, powiedz o nas innym. Z góry dziękujemy. Razem możemy więcej. Do usłyszenia.